Was w filmiku z Brookhaven i właśnie idziemy do fryzjerka. Przefarbać sobie włosy na różowo. Mam takiego skina <laughs> e, jak Justin Bieber, tylko że Justin Bieber jest łysy. No i lecimy. Później sobie pójdziemy na policję, do komendanta Senseja drugiego. No i lecimy właśnie, widzowie. E, Dzień dobry, poproszę włosy na różowo. O tak, tak, dzień dobry, dzień dobry, poproszę. No dziękuję. O, dziękuję. Dobra, lecimy na policję, widzowie. O, tam jakiś biedny gościu siedzi. Chcesz, pienio- Chcesz pieniędzy?
Tak, proszę, nie mam na bułkę.
Dobrze, to ci zaraz dam. Dobra, już.
Dziękuję.
Poczekaj chwilę, zaraz ci dam. No ci jeszcze nie dałem. Rzucam, daję ci.
Dziękuję, jesteś bardzo miły.
Idź się przebrać do szatni policyjnej.
Dobrze.
Poczekajcie chwilę, widzowie. Dobra, już. Jeszcze trochę. <laughs> Goła pani tam była. <laughs> Nie mogę. Go, o, elo, elo, trzy, dwa, zero, elo. Dobra, chodź, melonitto, lecimy.
Nie wiem, czemu tak urosłem.
No bo jesteś stary dziad, dobra. Le, le, lecimy, lecimy, lecimy karetką na, na policję, nie żartowałem.
Czemu tak nie wyzywasz? A ty umiesz kierować w ogóle?
E, nie umiem,
Bo, bo mały jesteś.
ale lecimy karetką.
No dobra.
Na sygnale! Czekajcie. Lecimy! <laughs> Na sygnale!
A ty masz, ty masz w ogóle prawo jazdy, to nawet do kierownicy nie sięgasz.
No nie sięgam.
<laughs> To jak ty jedziesz?
Bzium, nie mam prawa jazdy.
<laughs> Jano!
Trąbimy!
Ty w ogóle nie jedziesz praktycznie.
O! Lecimy!
Przywal w kogoś dom.
Dobra. O! Na sygnale! Aha, dobra! Widzowie, jest!
Dobrze.
Najważniejsze, dobra.
Przejechaliśmy kogoś.
Wow!
Dobrze.
Wybuchło! Chodź!
Ej, dawaj, dawaj do domu!
Melo, melonito, melonito, wsiadaj!
Dobra.
To jest strasznie! Ja, ale jestem mały. Jezu, strzelają!
Czemu ty jesteś taki mały?
Trąbimy.
Ej, nie da się jechać. Czekajcie.
Nie umiesz jechać?
Nie umiem, poczekajcie.
To zaraz może znowu karetkę.
Nie, to jest dobra. Przewaliłem w Lamborghini.
<laughs>
Dobra.
Pojedziemy twoim Lamborghini?
Ej, co już mam szesnaście, już mam szesnaście procent. Ale to nieważne, dla widzów zawsze nagram. Jedziemy na stajnię kogutów.
Co kogutów?
Na stajnię kogutów.
Na stajnię kogutów. A ty wiesz, gdzie jest ta stajnia?
I co? Tu.
Tu jest! Ja nawet o tym nie wiedziałem, że takie...
Stajnia.
Czemu ja widzę coś w środku karetki?
Nie wiem. Czy ktoś za nami jedzie? Ktoś strzela.
Nie no, nikogo za nami nie ma.
Czekaj. Wyłączę syrenę. Tylko światła się świecą.
Czemu ja urosłem?
Dobra. Dobra, widzowie.
O, i w ogóle chciałem ci powiedzieć, że kiedy byłem biedny, to tutaj mieszkałem.
<laughs> Przepis tego dziadka pa Pawła Jana drugiego.
No tak, jadłem siano.
I siano dla koni.
Wiem, że nie powiedziałem, że nigdy tu nie byłem, bo chciałem skłamać.
No to gdzie byłeś?
<laughs> No tutaj właśnie skłamałem.
Dobra. Widzowie, ja chcę sobie oglądać moje filmy. <laughs> Chodźcie, jedziemy.
Gdzie ty jesteś znowu?
Chodź, Melonito, chodź, jedziemy kładem.
Dobra.
Brom, brom! O nie, zapomniałem, że nie umiem jeździć kładem. Później. Dobra, ej, widzowie, lecimy. Poczekajcie chwilę. Dobra, poczekaj. Melonito, poczekaj. Yy, rozbierzesz się w domu.
Co? O co ci biega?
No, rozbierzesz się w domu, poczekaj chwilę.
Umyć się muszę.
Umyć?
No.
Umyć?
No tak, że...
Ej, czemu ja nie mogę jeździć? Ty teraz będziesz jechał. Ty teraz jedź.
<laughs> Wiesz, że ja nie umiem jeździć.
No to jedź.
Nie zdałem. No wsiadaj.
Ej, no, ej, zacie zacięło mi się. Widzowie, zacięło mi się! Oj. Nawet nie mogę włączyć filmu, no świetnie. Mój telefon, halo. Widzowie, będziemy nagrywać piętnaście godzin.
Telefon. Jak
Aż, aż mi się telefon odblokuje.
Ja,
Widzowie, chyba kończymy ten odcinek!
ja cię przejechałem.
Ale nie da się, nie da się odcinka kończyć, to nie.
Ja cię przy... Ja cię przejechałem.
O! Teraz widzę, kończę, kończysz ten odcinek, bo się nie da. Pa, pa!